Donald Tusk is elected as president of the European People's Party.
Spełniał rolę użytecznego narzędzia szkodzenia tak naprawdę Polsce.
Czyje interesy reprezentuje? Polskie czy niemieckie?
Donald Tusk ist einer von ihnen.
Realizowanie rusko-niemieckich interesów w Polsce.
Warto paktować z diabłem dla dobra, no w naszym wypadku Rzeczpospolitej.
Donald Tusk był bardzo posłuszny.
Danke.
Zasilone zostało KLD niemieckimi pieniędzmi.
Danke für alles.
Człowiek pani Merkel do specjalnych zadań.
No co tu jeszcze dodać? No to...